A dziś w naszym cyklu Sportowy Kraków sprawdzimy, czy Kraków jest miastem kajaków. Jak zawsze jest z nami Michał Sobolewski z Zarządu Infrastruktury Sportowej w Krakowie, który opowie nam, jak to wygląda właśnie w naszym mieście. Cześć, Michał.
Cześć. Kraków zdecydowanie jest miastem kajaków. Wiele powodów się na to składa, chociażby to, że w Krakowie jest tor kajakarstwa górskiego Osir Kolna, natomiast kajakarstwo górskie to sport dosyć specyficzny i trzeba dużych umiejętności i wiedzy, natomiast możemy w Krakowie też kajakarstwo klasyczne uprawiać, zawodowo bardziej, wyczynowo, ale też zupełnie amatorsko. Przy samej Wiśle mamy trzy kluby sportowe. Kolejowy Klub Wodny 1929, w którym się znajdujemy. Mamy KS Nadwiślan i Jacht Klub Kraków. To są trzy miejsca, w których zarówno można zapisać dzieciaki do sekcji sportowej, ale też wynająć kajaki i świetnie rodzinnie spędzić czas.
Kraków ma też swoje sukcesy, jeżeli chodzi właśnie o tą dyscyplinę sportową.
Świetnym dowodem na to, że krakowskie kluby kajakowe działają prężnie i dobrze uczą, są sukcesy zawodników zarówno Kolejowego Klubu Wodnego 1929, jak i zawodników KS Nadwiślan. Krakowscy zawodnicy przywożą medale z imprez rangi krajowej, europejskiej, światowej, także jeżeli ktoś chce, aby jego pociechy rozpoczęły przygodę z tym sportem, krakowskie kluby to bardzo dobre miejsce.
Ja teraz sprawdzę, od czego zacząć. Jak już wiemy, gdzie w Krakowie możemy spróbować swoich sił na kajakach, to teraz dowiemy się, od czego zacząć. Jest z nami pan Bogusław, trener. Dzień dobry, panie Bogusławie.
Witam, witam serdecznie.
No właśnie, powiedzmy proszę, gdzie się znajdujemy i od czego zacząć, jeżeli chciałabym zacząć swoją przygodę z kajakami.
No, jesteśmy na przystani Kolejowego Klubu Wodnego w Krakowie. Od czego zacząć? No przede wszystkim od dobrych chęci, bo <laughs> trzeba chcieć na tym kajaku popływać. I my mamy ofertę zarówno dla dzieciaków, czyli dla młodzieży, tak gdzieś od 9 roku życia już można pomyśleć o kajakarstwie, a później z perspektywą takiego treningu sportowego. Mamy również ofertę dla wszystkich, dla krakowian czy dla turystów, bo mamy tu prężnie działającą wypożyczalnię kajaków, gdzie można przyjść i każdy, w zasadzie każdy może spróbować popływać sobie na kajaku.
Powiedzmy proszę, co muszę mieć, aby zacząć. Czy państwo macie cały sprzęt potrzebny do uprawiania tego sportu?
Tak, mamy bardzo fajne, stabilne kajaki, przede wszystkim firmy Prion, ale nie tylko. W dużej części też Wspomaga nas w zakupie tego sprzętu Zarząd Infrastruktury Sportowej. Kajaki są bardzo dobre, bardzo stabilne, wygodne, dobrze się nimi pływa, dobrze steruje, bo to też czasami jest mankament kajaków, że po prostu ze sterowaniem jest kłopot. Nasze kajaki są pod tym względem naprawdę wyśmienite. Co trzeba mieć? No, przede wszystkim, jeśli chodzi o spływy kajakowe, trzeba się ubrać adekwatnie do pogody, bo wiadomo, że czasami warunki są bardziej lub mniej sprzyjające, więc ubieramy się adekwatnie do pogody, przychodzimy na przystań. Tu zawsze jest osoba, która udziela instruktażu, bo nasi wypożyczający to są osoby z doświadczeniem kajakowym. To jest bardzo istotne. Tłumaczymy te podstawy, uczymy posługiwania się wiosłem. My mamy wiosła asymetryczne, więc tam troszeczkę też trzeba zaznajomić turysty, jak się takim wiosłem posługiwać. Schodzimy na wodę, tłumaczymy też takie podstawowe zasady, jak się poruszać po Wiśle, bo Wisła, trzeba o tym pamiętać, jest szlakiem żeglownym, więc troszeczkę trzeba zwracać uwagę na inne jednostki, które poruszają się po wodzie. To wszystko tłumaczymy, turyści schodzą tu z naszej przystani i później tu wracają.
Bardzo dziękujemy za rozmowę, a wy, jeżeli chcecie tutaj przyjść, to wszelkie informacje, jak tu trafić oraz jak wypożyczyć kajaki, znajdziecie na stronie internetowej Kolejowego Klubu Wodnego w Krakowie.